Witam Was w kolejnym odcinku. Teraz będzie ta najprzyjemniejsza część, czyli zabieram się za planowanie i ustawianie mojej świątecznej wioski. I to będzie największa przyjemność tego całego projektu. Dzisiaj wykorzystam do tego światełka. Mam tutaj przygotowane jakieś jeszcze, wiecie, zero waste <laughs> z zeszłego roku, ale sprawdziłam i one zaraz tutaj podepniemy je pod listwę. One działają. O tutaj mój
Jest bardzo dużo rodzajów.
pomocnik z patykami.
Pierwszy taki.
Cudownie.
Kolejny taki. Czyli taki.
Bardzo dziękuję.
To jest najcieńszy. To jest no. O tak.
Dobrze, Bosko, przydadzą się. Dziękuję bardzo.
Pierwsze miejsce, drugie miejsce, trzecie miejsce, czwarte miejsce.
Dziękuję. Super.
Proszę.
Dobra, więc światełka sobie tutaj odłożę. One są tutaj programowalne, także będzie je można ustawić. Dobra, działają. Patyki też przydadzą się już w późniejszej akcji. Także dobra, mamy naszą pufę, która się przemieszcza na wspaniałych kółeczkach. I teraz pierwsze, co zrobię, to zaprojektuję, w jaki sposób chciałabym, żeby ta moja wioska świąteczna wyglądała. Muszę zostawić tutaj trochę przestrzeni, żebym jeszcze zmieściła gdzieś postacie. Tu jeszcze mam takie latarenki, które jak uda mi się wreszcie to odkręcić i włożyć bateryjki, to one też będą świecić. Oczywiście już później zaplanuję, jak zamontuję całe podświetlenie domków, ale to też muszę wziąć pod uwagę, żeby mieć gdzie je później wszystkie umieścić. Jest ciasno, ale to zupełnie nie szkodzi. W końcu 24 domki i wioska złożona z 24 domków. No to nie jest mało. No dobra. Po co rozplanowałam w tej chwili domki? Dlatego, że w każdym domku, klej się grzeje, w każdym domku chcę umieścić światełko. Nasze światełka tutaj. I żeby móc w każdym domku umieścić światełko, no to muszę zrobić dziurkę Przewiercić się tutaj przez pufę, przez nasz fantastyczny kalendarz adwentowy i zamontować każdą diodkę od środka. Także pierwszą rzecz, którą zrobię, to zaznaczę markerem mniej więcej pod każdym domkiem miejsce, w którym chciałabym umieścić światełko, żeby później wiedzieć, w którym miejscu mam zrobić dziurkę. Jak zwykle moja praca w chaosie, ale dobrze, ja sobie tutaj zaraz poukładam. Możemy też zrobić więcej dziurek, dlatego że kupiłam tutaj taką owatę i pomyślałam sobie, że z niej w gruncie rzeczy można by było zrobić fajne zaspy śnieżne. Więc jeżeli wyciągnę troszeczkę więcej w niektórych miejscach światełek, to jeżeli zrobię zaspy śnieżne, to mogę je podświetlić od dołu. Więc w niektórych miejscach mogę tak naprawdę pokusić się o to, żeby wyciągnąć troszeczkę więcej światełek. Ok, dobra, mam zrobione. To mogę sobie odstawić i zabieram się za wiercenie. Przy takiej pufie warto jest naciąć najpierw materiał z zewnątrz, dlatego że jeżeli zaczniemy wiercić bez nacinania, to po prostu nam się podrze. Podkleiłam programator, tak żeby tutaj łatwo się przełączało wszystko i wyprowadzamy kabel do pufy. Dobra, także teraz mogę się zabrać za część domu. Gotowe. Jeszcze tutaj wzięłam i zrobiłam dodatkową dziurę, po to, żeby zamontować skrzynkę. Tą skrzyneczkę wzięłam sobie na patyku, który przyniósł Antek. Zamontowałam. Resztę światełek zostawiam. Wkładam je chwilowo do środka. Przydadzą mi się do tego, żeby jeszcze potem ozdobić skrzynię z zewnątrz. Sprawdźmy, jak wygląda sytuacja. Wszystko się świeci. Teraz akurat taki tryb, ale jest ok. Dobrze. No to w takim razie mogę zabrać się za Urządzanie. Po wszystkich domkach wycięłam dziurki. Dzięki tym dziurkom, w momencie, kiedy będziemy przyklejać domek, dziurka najdzie na lampeczkę i dzięki temu lampeczka będzie mogła oświetlać okienka. Miasteczko gotowe, świecą się już w nim światełka, także zostało tylko dokleić figurki. Wszędzie tutaj też przykleiłam śnieg, który tutaj tworzy takie zaspy w niektórych miejscach. Też rozświetla się światło od tego śniegu. A teraz zostały mi tylko takie drobiazgi. Najprzyjemniejsza część do przyklejenia. Miasteczko świąteczne gotowe. Jest też skrzyneczka na listy, w której dzieciaki będą dostawały codziennie listy od świętego Mikołaja albo od skrzatów z informacjami, co mają dzisiaj robić i jakie dzisiaj mają zadania. Wioska ma też swój cudowny klimat przy przygaszonym, zgaszonym świetle. Szczególnie kiedy rozświetla się światełko w domkach. Teraz zostało już tylko ozdobić ją na zewnątrz.